Tydzień temu rozmawialiśmy o tym, jak wiele elementów z Gothic Sequel zostało bezpowrotnie porzuconych. No bo raczej nikt nie sądzi, że Piranie postanowią nagle dokończyć sequel na tym samym silniku, używając tych samych porzuconych 20-letnich asetów. W materiale głównie rozpływałem się nad animacjami i elementami, które pierwszy raz w życiu widziałem, co w efekcie wprawiło mnie w stan lekkiego rozczarowania, bo jak trafnie wiele osób zauważyło, sequel mógł reprezentować zupełnie inny klimat niż wszystkie odsłony serii, oferując mroczniejszą i bardziej stonowaną historię. O klimacie akurat dosyć zabawnie mi się wspominało w tamtym materiale, bo szczerze liczyłem na dosyć negatywny odbiór na te słowa o tym, że klimat sequela jako praktycznie całkowicie okrojonego wstępnego projektu wydał mi się ciekawy i co zaskakujące, immersywny. Gdyby sequel powitał mnie znanymi mi utworami, a cała Górnicza Dolina byłaby zwyczajnym reskinem, to raczej przeszedłbym obok tematu obojętnie. Aczkolwiek tutaj było inaczej, ponieważ sequel posiadał kilka swoich unikalnych utworów, animacji czy asetów, które postanowiłem wyciągnąć i wszystkie sobie posprawdzać. A gdy dodamy do tego tą stonowaną paletę barw czy fakt istnienia nieba nad naszymi głowami zamiast bariery, to naprawdę buduje nam się w głowie ciekawa wizja tego świata. Wracając do wcześniej wspomnianych asetów, to często sprawdzam sobie różne pliki z modów, które pobieram, bo nierzadko jest tak, że modyfikacja dodaje powiedzmy 10 nowych pancerzy, aczkolwiek w plikach gry można znaleźć jeszcze dwa koncepty, które nigdy nie zostały wykorzystane. Takie rzeczy mnie ciekawią i robię to w pewnym sensie poza kamerami. Dziś natomiast postanowiłem przegrzebać sequela pod względem plików i przedstawić je też Tobie w klasycznej już dla moich materiałów lekkiej formie. Serię tę nazwałem roboczo Xen Plus i będą to po prostu dodatkowe, prawdopodobnie mniej poważne materiały, w których zwyczajnie przeanalizujemy sobie ukryte, niewykorzystane lub porzucone asety. I to tyle z informacji, które trzeba było przekazać na samym wstępie. Także lecimy z tematem, bo do omówienia jest naprawdę sporo interesujących rzeczy. Materiał ten głównie skupiać się będzie na muzyce, bo ja od zawsze powtarzam, że utwory z pierwszej i drugiej części Gothica to arcymistrzostwo, a sequel posiada kilka swoich unikalnych utworów, więc naturalnym jest, że pierwsze co zacząłem analizować to właśnie sequelowe utwory. Dobranie się do nich nie jest takie łatwe, jakby się mogło wydawać, a same projekty tych utworów są dosyć chaotyczne, bo tworzone były na nieznanym mi dotąd oprogramowaniu. Ale pozwoliłem sobie na małą zabawę konwencją i odrobinę zmodyfikowałem te utwory, by brzmiały one odrobinę lepiej. Puszczę Ci teraz kilka przykładów, lecz chciałbym, byś miał na uwadze, iż niektóre utwory mogły się znaleźć w oryginalnej sadze, lecz ja ich po prostu mogę nie pamiętać. A co do nazw, to jest to moja inwencja twórcza, by było mi łatwiej potem je identyfikować.
Już teraz możesz zejść do sekcji komentarzy i napisać, co sądzisz o poszczególnych utworach, bo jeśli chodzi o moje zdanie, to utwory te miały potencjał i nie widzę powodu, dlaczego ich nie dokończono i nigdy nie wykorzystano. Jest to tylko kilka przykładów, bo sampli tego typu jest więcej, aczkolwiek nie chciałem, by połowa materiału to były urywki audio. I tak się zastanawiam, że być może pomyślę o pełnym remasterze tychże utworów i wrzuceniu ich na YouTube'a w ramach swego rodzaju uhonorowania włożonej w nie pracy. Ze mnie taki muzyk jak z ciebie tancerz akrobata, dlatego brzmi to tak, a nie inaczej, aczkolwiek mam nadzieję, że jakoś to wyszło, jak na 15-sekundowy mastering. Przechodząc dalej, to warto przyjrzeć się też asetom graficznym, bo tak jak pancerz łowcy smoków to dla mnie perła i naprawdę miło się na niego patrzy, tak inne pancerze też są niczego sobie i widać w nich wiele pracy. Co do samego wyglądu, to niektóre mogą wyglądać dziwnie lub niespójnie, bo zwyczajnie nie ma dla nich tekstury lub po prostu ja takowej doszukać się nie mogłem, więc posłużyłem się jakąkolwiek miałem pod ręką. Nie zmienia to jednak faktu, jak wiele elementów dekoracyjnych zwyczajnie zostało zostawionych, choć nie ukrywam, iż mogę się w paru elementach mylić i jednak zostały one użyte, bo tak między nami to w oryginalnego Gothica z oryginalnymi teksturami grałem ostatnio jakieś 7 lat temu, więc obraz realnych tekstur czy wyglądu niektórych przedmiotów mogę po prostu nie pamiętać. Znów powtórzę moje słowa, jak wielce zaskoczony jestem, ile uwagi i czasu poświęcono tworzeniu wszelkiego rodzaju postaci kobiecych, które zwyczajnie zostawiono i nie wykorzystano. Tutaj też można wspomnieć o tym, że kiedyś w którymś materiale rzuciłem tekstem, że przecież ten model córki Rhobara można było wrzucić jako zwykłego NPC który przebywa w Górnym Mieście i już wykorzystano by te elementy, nad którymi tyle pracowano. Głównie chodzi o te świetne włosy, które już nie są typową dla Gothica płaską teksturą na głowie, aczkolwiek czymś więcej, elementem z jedynym w swoim rodzaju wyglądem i animacją poruszania. A jeśli chodzi już o animację, to nie ma za wiele do pokazania ponad to, co mogłeś zobaczyć w moim poprzednim materiale, dlatego też ten segment pominę. Aczkolwiek miej świadomość, że wszystkie te sequelowe asety zostały przeze mnie sprawdzone i postaram się je odpowiednio wykorzystać w swoich przyszłych produkcjach, które już mgliście opisałem na karcie społeczności mojego kanału. Wszelkie tekstury, animacje czy nawet utwory postaram się w najbliższej przyszłości zremasterować, by móc je potem płynnie używać w swoich produkcjach, bo zwyczajnie szkoda tej zmarnowanej pracy i wypadałoby zrobić z tego jakikolwiek użytek, by materiały te nie poszły w zapomnienie. Niewykluczone, że gdy już zremasteruję te utwory, to będę je używać jako podkład pod swoje filmy, bo naprawdę brzmią one świetnie. Czy będę efektami tych subtelnych prac dzielił się na bieżąco i zaspamuję tymi materiałami swój kanał, to raczej wątpliwe. Myślę, że lepiej wypadnie tutaj przedstawienie społeczności tych asetów w pełnej okazałości w realnym projekcie, niżeli wrzucanie codziennie paru renderów. Mam nadzieję serię omawianych cinematików ruszyć już w tym roku, ale o tym szerzej porozmawiamy sobie, gdy wypuszczę już jakiś trailer, bo chciałbym porozmawiać z publicznością o obranym przeze mnie stylu artystycznym oraz o tym, jakie produkcje powinienem stworzyć. Ale jak już wcześniej mówiłem, to temat na inny materiał lub nawet jakiegoś streama. Kończąc mój wywód, sequel to piękna, zapomniana perła, którą traktuję jako swego rodzaju poligon testowy, gdzie piranie bardzo wiele innowacyjnych lub być może nawet rewolucyjnych mechanik chcieli wprowadzić w życie. Wyszło jak wyszło, wiele elementów nie doczekało nawet przeniesienia ich do świata gry, lecz zostały zakopane wewnątrz baz danych, czekając na dzień publikacji, który nigdy nie nadszedł. Z mojej strony to tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że taki luźniejszy, nieco mniej konkretny format mimo wszystko też Ci się spodobał. Jak zawsze dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia w następnym materiale.